31 grudnia 2021 roku DeMar DeRozan był już częścią dyskusji o najlepszych koszykarzach w lidze NBA. Zawodnik, który rok wcześniej zajmował zaledwie 82. miejsce w rankingu ESPN, zaliczał prawdziwie imponujący sezon. Ba, zaliczał coś, czego pozazdrościłby każdy zawodowy sportowiec znajdujący się za górką. DeRozan doświadczał właśnie późnego renesansu kariery. Trzecią młodość, otrzymywał kolejne życie w roli koszykarza NBA. Indiana Pacers miała być w teorii prostym przeciwnikiem na drodze do szóstego zwycięstwa Bulls z rzędu. Brak ponownie kontuzjowanego Lonzo Balla, a także solidna dyspozycja Domantasa Sabonisa i Carisa Leverta po stronie Pacers utrzymywały wynik w okolicy remisu. W ostatniej minucie DeMar DeRozan zmniejszył stratę Bulls do jednego punktu, po czym próbował przechwycić piłkę. Bezskutecznie. Pacers nie mieli już jednak czasu na zegarze, więc zdecydowali się na alley-oop. I tym razem DeRozan skutecznie wybił piłkę. W ostatnich 10 sekundach meczu wydarzyła się magia.
On the deck to save it. 1 point game, final seconds. Bulls look for the win. DeRozan to win it! DeMar DeRozan delivers!
Kozioł lewo, prawo i szalona trójka oddana z jednej nogi prosto w twarz obrońcy. Tak zwane papuccino. Na takiego buzzer beatera fani Bulls czekali aż 5 lat. Co najbardziej imponujące, był to zaledwie drugi buzzer beater w 13-letniej karierze DeRozana. Wielka chwila dla DeMara, która jednak potrwała 24 godziny dłużej. Jeszcze tego samego dnia gracze Bulls wyruszyli do Waszyngtonu, by zmierzyć się z miejscowymi Wizards. Uskrzydleni szóstym zwycięstwem z rzędu weszli z pełną energią w nowy rok. Nikt nie miał zamiaru jednak dawać im kolejnej wygranej za darmo. Po pierwszej połowie Bulls przegrywali różnicą 12 punktów. Zarówno Kyle Kuzma, jak i Bradley Beal grali dobrze, w dodatku otrzymali mnóstwo wsparcia ze strony zadaniowców. A Chicago Bulls? No cóż, można byłoby pomyśleć, że przyjechali na mecz bez składu rezerwowego. W drugiej połowie Chicago wrócili do meczu i do ostatnich minut wynik znajdował się na styku. Na 3 sekundy przed końcem Kyle Kuzma zaliczył wielki rzut dający Waszyngtonowi dwupunktowe prowadzenie. Radość w Capital One Arena jest zaraźliwa. Beal zbija piątkę z Kuzmą, ławka zaczyna celebrować zwycięstwo. Ale hej, Bulls mają jeszcze 3 sekundy z hakiem. Coby White podaje piłkę na wysoki post do DeRozana. DeMar ucieka w prawo, do narożnika boiska i nabiera na rzut Coreya Kisperta. Po co skaczesz? Bradley Beal już podąża z pomocą, ale nie wyrabia się na drugie wyjście w górę lidera Bulls. Szczęśliwego nowego roku.
DeRozan, pump fake for the win. Got it again!
At the buzzer!
Szalona statystyka na dziś brzmi: DeMar DeRozan jest jedynym graczem w historii, który wygrywał dwa spotkania z rzędu, dzień po dniu, rzutami z dźwiękiem końcowej syreny w tle. Jeszcze bardziej szalona? Oba buzzer beatery odbyły się w dwóch różnych latach. Hej, gdy zapowiadałem materiał o DeRozanie, to już wiedziałem, że rozpocznę go od tych dwóch zwycięskich rzutów. Dlaczego? Bo uosabiają wszystko to, co najlepsze w dobrej opowieści. Walkę i motywujący powrót na szczyt, hart ducha i chęć udowodnienia własnej wartości, a także flashbacki, które przywołują ciepłe wspomnienia wielkich sukcesów z przeszłości. Wszędzie szukamy tego, co już znamy. DeMar w koszulce Chicago Bulls trafiający dwa szalone buzzer beatery z rzędu może kojarzyć się z takim jednym graczem. Cześć, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce i resztę wstępu już zapewne znacie na pamięć, także jeśli podoba się wam to, co robię, to kliknijcie co trzeba. Nie wiem, czy mi się to śni, czy to wszystko dzieje się naprawdę. Takimi słowami DeRozan opisał to, co wydarzyło się w końcówkach tych dwóch spotkań. 13 lat kariery, 3 buzzer beatery, z czego dwa w ostatnich dwóch dniach. Owszem, wygląda to imponująco i nieprawdopodobnie, ale te rzuty były przecież wisienką na torcie i tak niesamowitej dyspozycji DeRozana. W tamtym momencie DeMar był najlepszym graczem czwartych kwart w całej lidze NBA. Zdobywał najwięcej punktów, trafiał je na najwyższym procencie, wliczając w to 50% skuteczności zza łuku. DeMar był synonimem określenia clutch. To świeża historia, ale trzeba ją przypomnieć dla kontekstu. A kontekst brzmi tak. Zaledwie rok przed tymi buzzer beaterami DeRozan był traktowany jako gość od pustych statystyk w San Antonio Spurs. ESPN podarowało mu 82. miejsce w swym rankingu, na co DeMar odpowiedział bardzo solidną grą pod batutą Popowicza. Mimo wszystko przed sezonem dla Bulls większość określiła jego nowy kontrakt za okrutnie nieopłacalny. Specjaliści opisali podpisanie DeRozana w Chicago za najgorszą decyzję całego off-season. Nie zamierzałem przybywać tutaj po to, by założyć koszulkę Bullsów i dostać darmową parkę Jordanów. Chcemy tutaj coś osiągnąć. Takimi słowami DeMar przywitał się z nowym klubem jesienią 2021. Półtora miesiąca po tych dwóch buzzerach, w lutym 2022 roku, DeRozan zaliczył serię 10 meczów z minimum 30 punktami na koncie. Podsumowując, zdobywał w nich średnio 37 punktów, trafiając na niemalże 57% skuteczności. Nikt w Bullsach nie wyczyniał takich rzeczy od czasów Michaela Jordana.
Zdecydowana większość tych akcji polegała na zdobywaniu przestrzeni na dalekim półdystansie i trafianiu rzutów, które od wielu lat przez analityków traktowane są za nieproduktywne. DeRozan wyłamał się z tego schematu. Trójki? <laughs> Jakie znowu trójki? Oddawał ledwie dwa takie rzuty na mecz, zupełnie jakby grał w późnych latach 80. Jego dominacja nie polegała na rzutach z załuku.
Good again!
Oh, wow. Compton's in the house.
DeRozan w poprzednim sezonie wystąpił w pierwszej piątce meczu gwiazd. Dostał się do drugiej piątki najlepszych graczy NBA. Był piątym najlepszym strzelcem ligi i matematycznie rzecz ujmując 10. kandydatem do miana MVP sezonu. Całkiem nieźle jak na 33-latka za górką. Oczywiście to też nie jest tak, że nagle starszy gracz okazuje się być genialny. DeRozan już wcześniej bywał All-Starem, a nawet jednym z 15 graczy drużyn All-NBA. Ale tak jak wszędzie indziej, należy mieć do tego wszystkiego kontekst. Dlatego pozwólcie, że przedstawię wam skondensowaną historię DeMara DeRozana. Urodzony i wychowywany w Compton, DeRozan od dziecka miał styczność z bezsensowną brutalnością oraz walkami gangów Los Angeles. Jego rodzice mieszkali w sąsiedztwie opanowanym przez gang Cripsów i ta z góry narzucona przynależność była ważniejsza od koloru skóry czy od wyznawanego Boga. Pierwszy pogrzeb? DeMar pamięta go doskonale pomimo tego, że był wówczas ledwie pięciolatkiem. Strzelaniny, bezsensowne śmierci, zabijanie o kilka dolarów czy o noszenie innego koloru ubrań – tak wyglądało życie w Compton. DeMar często grywał jeden na jednego ze swoim ojcem, Frankiem. Ojcem, który mówiąc wprost, wychowywał go twardą ręką, często wyzywając go i robiąc mu krzywdę nieustępliwą grą na boisku. Gdy DeMar miał 10 lat, Frank za mocno przepchnął swego syna, co skończyło się przeciętą wargą oraz krwią. Mecz jednak się nie zakończył, a Frank zaczął być wobec syna jeszcze agresywniejszy, blokując jego rzuty i zdobywając na nim punkty. DeRozan doskonale pamięta, jakimi słowami określał go ojciec na boisku. Cienias, płaczek, mięczak. Wielu znienawidziłoby swojego ojca, a być może nawet przestało kochać koszykówkę. DeMar przekuwał tę złość na motywację i wiedział, że w pewnym sensie ojciec odgrywa tutaj rolę takiego nieustępliwego trenera, który przygotowuje go do życia o wiele trudniejszego niż mecz 1 na 1 z większym i silniejszym przeciwnikiem. Gdy DeRozan był w 7. klasie, pojedynki z ojcem stawały się coraz łatwiejsze, ale podczas jednego z tych spotkań Frank wchodził pod kosz tylko na prawą rękę. Coś było nie tak. I gdy po meczu wszyscy poszli do domu pograć w domino, okazało się, że ojciec nie jest w stanie niczego złapać lewą dłonią. Dzień później, po wizycie w szpitalu, wszystko było jasne. Frank dostał udaru mózgu. Po przyjeździe DeMara do szpitala ojciec rozpłakał się i powiedział mu: nie mogę umrzeć, nie mogę umrzeć, dopóki ci się nie uda.
Dla DeMara nie było innej możliwości w życiu niż koszykówka. Na całe szczęście był w niej naprawdę bardzo, bardzo dobry. Po spędzeniu solidnego roku na uczelni USC DeRozan zgłosił się do draftu w 2009 roku. Jednym z głównych powodów tej decyzji były finanse i chęć pomocy mamie, która chorowała na toczeń. DeMar został wybrany z 9. pikiem draftu przez Toronto Raptors. Przez pierwsze lata kariery kojarzony był przede wszystkim jako wyskakany atleta i uczestnik konkursów wsadów. Nie wywoływał jednak aż takiego szału popularności jak jego poprzednik, Vince Carter, ale z kolejnymi latami gry dla Raptors powoli zdobywał serca fanów z Toronto. Wejście na nowy poziom nastąpiło w 2014 roku. DeRozan po raz pierwszy zagrał w meczu gwiazd. Toronto Raptors po raz pierwszy z nim w składzie wywalczyło awans do playoffs. I choć porażka w pierwszej rundzie z Brooklyn Nets bolała, to dawała nadzieję na solidne lata, mając do dyspozycji duet DeRozana z Kylem Lowrym. Ich szczyt nastąpił 2 lata później. W 2016, jednym z najlepszych sezonów NBA czasów nowożytnych, Toronto Raptors wywalczyli drugie miejsce na wschodzie i po pokonaniu Indiana Pacers oraz Miami Heat dotarli aż do finałów konferencji. Zmierzyli się z Cleveland Cavaliers, którzy prowadzeni przez LeBrona Jamesa, Kyriego Irvinga oraz Kevina Love nie tylko wygrali z Raptors, ale też napisali imponującą historię w wielkim finale NBA. Gdy jednak w kolejnych latach Raptors odpadali w seriach z Cavs, skąd wzięły się legendarne występy Jamesa oraz określenie LeBronto, włodarze klubu musieli podjąć decyzję. Czy duet Lowry-DeRozan nie osiągnął sufitu i już nic więcej nie uda im się razem ugrać? Wtedy podjęto odważną decyzję o wyciągnięciu z San Antonio Spurs pokłóconego z klubem Kawhi'a Leonarda. I tak po prostu, po 9 latach gry w Kanadzie, DeRozan został zawodnikiem Gregga Popovicha. Prywatnie DeRozan przechodził bardzo mroczny okres. Spurs potajemnie pozwalali DeMarowi na liczne podróże do Los Angeles, by mógł spędzać jak najwięcej czasu przy umierającym ojcu. Cała sytuacja zarówno w życiu prywatnym, nagły i niedogadany transfer z Raptors oraz wszelkie nieprzepracowane problemy i traumy z dzieciństwa zaczęły coraz bardziej doskwierać zdrowiu mentalnemu DeRozana, który już przed całą wymianą publicznie przyznał się do depresji. Walczy z nią zresztą do dziś. W jednym z wywiadów przyznał, że nie wstydzi się swojego stanu i liczy na to, że jego sukces boiskowy zainspiruje wszystkich, którzy zmagają się z podobnym problemem. Podczas jednego z porannych treningów Pop zwołał wszystkich zawodników, by przekazać pomysł na nową taktykę. DeMar będzie naszym rozgrywającym.
DeRozan przyjął tę wiadomość z niemałym szokiem. Nigdy wcześniej nie był playmakerem. Jego rolą było rzucanie. Od 2014 w każdym sezonie zdobywał powyżej 20 punktów na mecz. I fakt, że w swym ostatnim sezonie dla Toronto zaliczał 5 asyst na spotkanie, nic nie znaczy. Przecież to Kyle Lowry był rozgrywającym, nie on. Szybko jednak przekonał się do tego pomysłu, bo wierzył, że Pop chce go wykorzystać w najwłaściwszy sposób. DeMar Playmaker zaczął coraz lepiej rozumieć grę, zaczął dyktować warunki na boisku, poprawił kozioł i zwracał większą uwagę na to, by nie tracić piłki. Do swojego strzeleckiego talentu dokładał zupełnie nowy zestaw umiejętności. Stawał się koszykarzem kompletnym. W trzecim sezonie dla Spurs zaliczał już 7 asyst na mecz. Mimo wszystko ciężko jest błyszczeć w drużynowym systemie San Antonio. Gwiazdorskie lata DeMara DeRozana zaczęły przechodzić do przeszłości, jego średnia punktów czy skuteczność zza łuku znacząco opadły, a poza tym bez solidnych wyników będących we wczesnej fazie przebudowy Spurs, tak jakby cała narracja wokół DeRozana zaczęła słabnąć. W sierpniu 2021, po 3 latach gry w Spurs, DeMar DeRozan został graczem Chicago Bulls. I tę historię już wszyscy dobrze znamy. Przepłacony, coraz gorszy i coraz starszy zawodnik bez wielkich meczów w playoffach dołącza do słabej organizacji, która oferuje mu kosmiczne pieniądze. Tak to wtedy wyglądało.
DeMar DeRozan.
DeMar DeRozan. DeMar DeRozan.
I bardzo cieszy mnie to, że efekt był zupełnie inny. To właśnie dzięki DeRozanowi fani Bulls mogli poczuć pozytywne emocje po raz pierwszy od lat. Jego inspirująca gra, przejmowanie czwartych kwart, czy nawet niepisana rola mentora dla Zacha LaVine'a zbudowały historię jednego sezonu z tych, które owszem, nie mają w CV wielkich osiągnięć, ale są zapamiętywane. Odpadnięcie w 5 meczach w pierwszej rundzie wygląda źle, ale powtórzę to jeszcze raz, kontekst jest tutaj najważniejszy. Bulls mieli pecha spotkać się na dzień dobry już z ówczesnymi mistrzami NBA, z Milwaukee Bucks oraz Giannisem Antetokounmpo. Nie sądzę, by mieli szansę pokonać ich w jakiejkolwiek konfiguracji, ale gdyby nie mieli tak poważnych problemów z kontuzjami Alexa Caruso czy Lonzo Balla, być może zakończyliby sezon na wyższym miejscu i nie musieliby grać przeciwko tak silnej organizacji. Tak, to tylko gdybanie, które nic nie znaczy. Ale po odejściu Jimmy'ego Butlera i przed przyjściem DeMara DeRozana Chicago Bulls przez 4 lata byli żartem. I to jest fakt. DeMar był i być może dalej jest światłem w tunelu dla Bulls. To gość, który swoim nastawieniem i profesjonalizmem przekonuje do siebie każdą organizację. Przekonuje przede wszystkim samego siebie, co potwierdza ten oto cytat. Nigdy nie ograniczam swojej wyobraźni, mojego toku myślenia, ani moich możliwości. Dzięki, że obejrzałeś ten film do końca. Do następnego razu. Cześć.